Połowa stycznia na działeczce. Wpadłem na chwilkę zobaczyć, jak tutaj się sprawy mają. Pies szuka kreta. Co tam masz? Roki, co tam jest? Szukasz? To szukaj, szukaj. W każdym razie tak, no wszystko zamarznięte jest. Ale to, co wsadzałem w ciągu roku, jakoś się trzyma. Jeszcze jakieś, proszę, brokuliki świeżutkie, zmrożone, na pewno pyszne. Pozostałości e, mięty. Co tutaj mamy jeszcze? Porzeczki. Jestem siorbiący, bo, bo jest zimno. Porzeczki, ponczusie mają fajne. Patrz, czy coś widać? Tak jest. To są, zdaje się, derenie malutkie. Już dwuletnie będą, ale też trzymają się póki co. Porządek borówkowy, świdośliwa. No, wszystko w swoim, na swoim miejscu zostało oczywiście. Fajnie się ogląda, jak się przygotowują rośliny do sezonu. Proszę bardzo. Gdzie ma herbata? Dobra. Tu mi coś chciało morwy podkopać. Ciekawe, czy tam są jakieś korzenie jeszcze. A, na pewno są. Świdośliwa duża. To jest chyba czerwona porzeczka. Co? Roki, ale chyba przesadziłeś trochę z tym kopaniem. Halo, stop! Psie! Tak. Tam są korzenie drzewa. Uciekaj. Co za pies. No patrz, trzeba posprzątać. Przesadzanie truskawek w styczniu to nie jest dobry pomysł chyba. No ale cóż. Już zostaw się. Uciekaj. Może dostaną silny sygnał, żeby tutaj nie ryć.
A tu też właśnie to są borówki, jakieś agresty, czerwona porzeczka, maliny. Hm. Wszystko na swoim miejscu. Pies coś znalazł. No i tak, w sumie to nie ma co za dużo pokazywać, bo, bo zima. Zima, zima. Zobaczymy, jak to wszystko będzie odbijało po zimie. Jestem bardzo ciekaw. Ja się troszeczkę porzeźbiłem łyżek. Zostało materiału. Potem rozsypiemy. O. I słonecznik został nawet. O, jaki piękny. Śliczny jest. Te. No, grządki takie są średnie. Nic z nimi nie robiłem, bo nie było czasu potem jakoś pod koniec. No, a zgodnie z zasadą, o, pietruszka. Może trochę zabiorę. Zgodnie z ideą tej działki minimum wkładu. <laughs> Zobaczymy. Będziemy, jak się zrobi cieplej, to będziemy działać. Jak się podmarza trochę. No i to tyle. I ostrość też poszła sobie. O, jest. Tak.